Halo.
Halo, nie słychać cię.
Słychać?
Nie słychać cię, Piotr. Słychać, znaczy widać taki ten, że mówisz coś, ale cię nie słychać.
No.
Wiem, że mnie słychać. Halo.
Halo.
Nie, nie słychać cię.
Dobra, no i wiem, że mnie słychać.
Piotr, żyjesz?
Jack, słychać mnie?
Halo.
Jak się upewnię, że mnie słychać, to powiem wam, nie podaruję wam tego. Tym bardziej, że...
Ej, no ja go nie słyszę.
Tym bardziej, że jest...
I to tak serio go nie słyszę.
Przerwa
Że ty to palisz tutaj, to tak nie można.
Ja mam wyjebane, co będę jarać, gdzie będę chciał, chłopie.
O, czyli jednak słychać, co? O, dobra, no to zajmę się tą sprawą odpowiednio.
Ale stary, co się tak plujesz, kurde?
Ej, ale ja go serio nie słyszę.
Naprawdę masz takiego kija? Jezu, jeśli tylko ciebie bramki nie ma, to od razu kije zamiast kar. Weź się ogarnij, ziomek. Nie wkurwiać.
Czyli co, jeszcze co? Jeszcze coś?
Zamknij się.
No.
Za chłop.